Telewidzowie i słuchacze, witamy w nowym odcinku Perytowego Podcastu Filmowego, czyli programu, w którym zastanawiamy się nad sprawami filozoficznymi oraz technicznymi związanymi z branżą filmową. A dzisiaj kolejny odcinek typowo filozoficzny, czyli pytanie odnośnie tego, czy twórcy filmowi powinni oglądać filmy innych filmowców, czy raczej powinni trzymać się z daleka od kin, streamingów i wszelkich telewizji.
To ja od razu odpowiem może na to pytanie. Mianowicie nie, nie powinni chodzić do kin.
Nie powinni chodzić do kin. Sądzisz, dlaczego nie powinni chodzić do kin? W pewnym elemencie, którym jakby znalazłem taką teorię mówiącą o tym, że odróżnia się jakby samą inspirację od wpływu jakiegoś na przykład dzieła. Że jeżeli oglądamy na przykład jakiś film, to działa on na nas zbyt silnie i zaczynamy jakby myśleć tym tokiem rozumowania i jakby tracić tą swoją koncepcję na tworzenie filmów, a bardziej jakby chcemy wzorować się na tym, co właśnie obejrzeliśmy.
Mhm. Wiesz, to jest taki nurt w ogóle poglądów, znaczy taki pogląd, nie jest on jakoś bardzo powszechny, mam wrażenie, ale polega on na tym, że w ogóle prawa autorskie nie powinny istnieć pod tym kątem, że jednak każde dzieło jest wynikiem wielu dzieł, które powstały już wcześniej i wszystko jest czymś zainspirowane.
Mhm.
Nie za bardzo, no, jeżeli chciałbyś tutaj znaleźć jakiegoś, jakby powiedzmy, twórcę, który stworzyłby dzieło, które nie było niczym nigdy inspirowane, to po prostu musiała być osoba, która wychowała się gdzieś po prostu, wiesz, w dżungli, która bez w ogóle rodziców, którzy mogliby cokolwiek jakby jej przekazać i jakkolwiek tą osobę zainspirować.
Mhm. Mhm.
I wtedy dopiero byłoby to takim naturalną kreatywnością, bez żadnej inspiracji, bez żadnego kopiowania, bez żadnych tutaj, bez żadnego plagiatu, tylko by to było wtedy takie coś wynikającego czysto z jej weny.
Mhm.
Czy to...
Czyli taka czysta naturalność, ale wydaje mi się, że jednak i mimo wszystko jakby zbudowana jakby pewna taka w ludziach cecha, która powoduje, że jakby podobne pomysły wpadają ludzie w podobnych miejscach na świecie. No mamy takie jakby starożytne też cywilizacje, które realizowały dużo jakby takich architektonicznych rzeczy czy jakichś rozwiązań, które odbywały się w różnych częściach świata, mimo że te społeczności nie mogły się ze sobą w żaden sposób komunikować.
Mhm. Mhm. No mamy też same te religie i to, jak bardzo różne motywy w różnych opowieściach, opowiadaniach, czy to religijnych, czy to takich mitycznych, czy to też takich po prostu przekazach różnych legend, to bardzo też wiele motywów się powtarza, co jest bardzo interesujące, ale pytanie, czy to wynika z tego, że one są jakoś domyślne dla nas pod kątem genetycznym i że już rodzimy się z tym, czy to jest może tak, że no jednak wędrówka ludów odbywała się jednak wszystkich z Afryki, przynajmniej z naszej tutaj aktualnej wiedzy naukowej, że jednak wszyscy, że jednak ci ludzie pierwotni, no to było kilka tysięcy osobników gdzieś tam w centralnej Afryce i dopiero później te wędrówki ludów na wszystkie pozostałe kontynenty doprowadziły do tego, że Homo sapiens lekko, powiedzmy, z innym wyglądem, ale nadal ten sam gatunek zamieszkuje tutaj wiele i też wiele cywilizacji powstało niezależnych od siebie, nie?
Mhm.
Bo gdzieś tam i ta, szczególnie tak w Ameryce, czy północnej, czy południowej, no to jednak była zupełnie odizolowana przez wiele, wiele lat od powiedzmy starego kontynentu na przykład, nie?
W Ameryce Południowej.
A jednocześnie, tak jak mówisz, wiele tych motywów się tam, czy to w sztuce, czy to w tych religiach, wiele tych motywów było podobnych. No to tak jak mówisz w sumie, że nie wiadomo tak naprawdę, na ile to jest typowo genetyczne i gdyby był jakiś lud od zawsze odizolowany, to też by tego typu rzeczy wykształcił, czy jest to związane z tym, że to jakby ewoluowało, ale jednocześnie nadal było tym samym powielanym tutaj schematem, przez po prostu przekazywanym z ust do ust przez kolejne pokolenia, które coraz bardziej oddalały się od tego źródła, że tak powiem, gatunku Homo sapiens.
Mhm. <laughs> Czyli pojawia się jakby ten problem taki, że jeżeli i tak odizolujemy się na przykład właśnie od tego kina, filmów wszelkich, to nadal jakby jesteśmy narażeni na tą inspirację i na tą jednak, na tą podobność do innych pomysłów, że jakby nie da się za bardzo jakby całkowicie wyciąć wszystkiego ze swojego jakby genetycznego też kodu czy umysłu.
Mhm. No tak, szczególnie jeżeli chcemy żyć w społeczeństwie, nie? To wydaje mi się, że bardzo ciężko się odciąć od tego. Możemy ograniczać albo wręcz nasycać się jeszcze bardziej, aż tak wręcz na siłę, jak największą ilością dzieł. Ja uważam mimo wszystko, że lepiej jest się inspirować i oglądać jak najwięcej. Wtedy możesz mieć jak najszerszy taki obraz tego, jakie dzieła powstawały do tej pory, jakie elementy ci się w nich podobały, a jakie się nie podobały. I dzięki temu możesz tworzyć nowe kombinacje z motywów, które już kiedyś powstały, a ty możesz tak połączyć te różne motywy, które już były, w coś zupełnie nowego. No wydaje mi się, że tu przykładem jest chociażby twórczość Quentina Tarantino, który wykorzystuje bardzo dużo takich kalk z różnych, gdzieś tam z tego kina klasy B i tak dalej, czy z różnych takich powiedzmy, nurtów w kinie, a on je łączy w swoich, co daje jakiś nowy, kreatywny, oryginalny utwór.
Ale czy może nie lepiej byłoby właśnie jakby zamiast oglądania filmów, to jakby sięgnąć po jakieś inne media typu właśnie literatura, czy malarstwo, czy też jakaś tutaj architektura i na podstawie właśnie tego próbować jakby jakąś inspirację w sobie wytworzyć, jakby przyswoić.
Mhm. Oczywiście, że tak. Myślę, że wszystko tutaj można połączyć.
Jest to mniej, wydaje mi się, że można by to wtedy uznać za mniej wtórną inspirację, czyli taką pochodzącą jednak z zewnątrz niż jakby z samej branży filmowej.
Mhm.
Nie być jakby tak bezpośrednio zainspirowanym tak prostoliniowo.
No ja mimo wszystko uważam, że najbardziej wartościowe byłoby połączenie tego i po prostu inspirowanie się zarówno różnymi innymi sferami kultury, tak jak mówisz właśnie architektura, malarstwo, muzyka i tak dalej, i nie tylko w ogóle, kultury, w ogóle interesowanie się i jak najszersza wiedza ogólnie o świecie, o człowieku, też wiedza naukowa, ogólnie jak najszersze perspektywy pozwalają na to, żeby później z niego wykluło się po prostu jakieś dzieło. I uważam, że bardziej to wartościowe jest niż izolowanie się od tego, chociaż takie izolowanie może też pewne ciekawe efekty przynieść na pewno.
No mi się wydaje, że mogą się pojawiać pewne wady jakby inspirowania się na zdanych jakby konkretnej dziedziny, w której się jakby jest się osadzonym, tak jak właśnie w filmie.
Mhm.
Ja na przykład tutaj no, spotykam się z takim tutaj problemem, że od wielu lat mocując się z napisaniem książki, niestety przy każdej lekturze jakiejkolwiek innej książki od razu jakby nachodzą mnie inspiracje stylowe na przykład z niej i przez to jakby za każdym razem dochodzi do zmian tutaj w swoim trybie tego pisania, że jakby spodobał się jakiś motyw i od razu chce się zamienić wszystko, co się do tej pory zrobiło właśnie na ten styl na przykład.
Mhm. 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 Mhm.
To myślę, że w branży filmowej może również też to jakby pojawiać się.
No rzeczywiście jest tak, że w literaturze są pewne style takie narracji, które się powielają u różnych twórców i niewielu jest takich twórców, chociażby jak Olga Tokarczuk, którzy potrafią coś jakoś zupełnie na nowo odkryć sposób opowiadania historii, nie?
Mhm. Mhm.
To rzeczywiście można wpaść w taką pułapkę, a nie jestem pewien, czy takie izolowanie się tutaj sprzyja temu. Czy gdybyś na przykład w ogóle nie czytał nigdy żadnej książki, to czy to by było na korzyść
No wydaje mi się, że na pewno nie byłoby na korzyść pod kątem jakby umiejętności jakichkolwiek, zapewne językowych <laughs> i z tego, co jakby, co ludzie są w stanie przyswoić na przykład w takim tym.
językowych, <laughs> gramatycznych, ortograficznych? <laughs> Tak.
No to pod tym kątem rzeczywiście, ale No mamy jakby pewną jakąś bazę, to trzeba jednak wytworzyć. Tak samo no film, jeżeli byśmy zabrali się za realizowanie filmu i nie byli na przykład braćmi Lumière, którzy nie mieli żadnego wcześniejszego przykładu, albo Edisonem, no to trudno jest jakby stworzyć coś jakby w tej dziedzinie, jeżeli w ogóle nie wiemy, jak cokolwiek wygląda w tym.
Mhm.
Coś mi się wydaje, że jednak jakąś bazę należałoby początkową wytworzyć.
Mhm. Tak, szczególnie, że to, że jakby twórcy przez wiele lat wykorzystywali pewne motywy, to one u widza utrwaliły się już. I teraz, jeżeli byś realizował film bez wiedzy o tych motywach, to wiele rzeczy mogłoby być dla widza niezrozumiałe, bo są pewne zabiegi, które wykorzystują pewne skróty myślowe.
Hmm. Mhm.
I
Już działają z jakąś podświadomością pewną, która się wytworzyła.
tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Dlatego jednak mimo wszystko filmy są podobne do siebie, bo działają w takim kluczu pewnego rodzaju.
Mhm.
No, gdybyś ty bez znajomości tego klucza i bez obejrzenia jakichkolwiek filmów chciał coś zrobić, no to na pewno by to było trudniejsze do przyswojenia dla widza. Może i bardziej kreatywne, może i ciekawsze, ale na pewno trudniejsze w odbiorze, nie?
Trudniejsze.
Także jest to jakaś wada. Ale chcę tu jeszcze nawiązać, jeżeli jesteśmy jakby w tym temacie, do jeszcze jednej tutaj kwestii, jaką jest AI i to, czym AI się inspiruje i czy właśnie te rzeczy, czy właśnie powinny się blokować dostęp do sztucznej inteligencji, do możliwości inspirowania się wręcz nieograniczonymi ilościami dzieł. I czy to jest właśnie szkodliwe, że te dzieła wypluwane przez AI, tam nie ma w nich tak naprawdę żadnej kreatywności, tylko jest to po prostu właśnie też troszeczkę to, co robi każdy twórca, czyli zlepek tego, co już było i próba stworzenia z tego czegoś kreatywnego, nowego.
No właśnie, ale czy jeżeli nazywasz to brakiem jakby kreatywności, jeżeli jest to tym samym, co robią wszyscy ludzie właściwie dookoła i ich jednak mieni się tym mianem kreatywnych, jeżeli coś tworzą, a jakby dobrze wiemy, że trudno jest jakby w obecnym stanie i ilości.
Mhm. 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 No i właśnie z tego wynika ten pogląd właśnie tego, że nie powinno być czegoś takiego jak prawa autorskie, że tak naprawdę nic nie jest niczym oryginalnym, tylko zawsze to jest to stawanie na ramionach olbrzymów, nie?
Mhm.
Że korzystasz z tego, co już było i każde kolejne pokolenie ma coraz większy zasób tego, z czego może korzystać, bo tych kolejnych dzieł się jest coraz więcej i ten postęp idzie do przodu, a więc każde kolejne pokolenie może robić coraz lepsze rzeczy, nie dlatego, że jest nie wiem, mądrzejsze czy bardziej kreatywne, tylko dlatego, że już więcej zostało stworzone do tej pory i na podstawie tego wszystkiego, co już było stworzone, ma większe możliwości eksperymentowania z tymi formami, ewentualnie tworzenia jakichś nowych, jednocześnie inspirując się tymi, które już były wykorzystane.
Mhm. No ale też jednocześnie właśnie jakby z każdym tym pokoleniem zmniejsza się ilość możliwości jednak do stworzenia tych takich nowych rzeczy, bo jednak jeżeli nawet spojrzymy właśnie na taką historię malarstwa, no to jednak widzimy takie jasne tutaj przeskoki pewnych odkrywania nowości, jednak jest duża różnica między tym, co jest malowane tutaj w średniowieczu, a później przez tutaj okres baroku, aż do tutaj sztuki współczesnej, takiej początku XX wieku, to mamy tutaj duże, duże zmiany.
Mhm. Mhm.
A jednak jeżeli byśmy chcieli jakąkolwiek wyznacznik dzisiejszych czasów znaleźć, to już jest jednak trudniej taki oryginalny znaleźć element.
Mhm.
Nawet jeżeli wiemy, że jakby te poprzednie epoki też się inspirowały odnosiły się do jakby poprzednich, tak jak renesans do antyku, to jednak wnosił on na tyle dużo, że nie trudno jest go, jeżeli się ma jakieś już obeznanie, pomylić go jakby z tą sztuką wcześniejszą.
Mhm. A wydaje mi się, że to jest trochę taka pułapka myślenia, że teraz tobie się wydaje, że już wszystko zostało odkryte i że nic nowego się nie da wymyślić.
Znaczy ja uważam, że wszystko już zostało odkryte, tylko że powodem jest, znaczy kluczem jest zrobienie tego, żeby zrobić to jakby w inny sposób.
Okej. Mhm.
Tak jeżeli na przykład mamy, tutaj sięgniemy do jakiegoś właśnie biznesu, na przykład produkcji jakichś takich rzeczy po codziennej potrzeby, to jednak te wszystkie potrzeby już właściwie są, powiedzmy, zaspokajane, a jednak nadal pojawiają się.
Mhm. Mhm. Możesz wykreować jakąś nową potrzebę.
Możesz wykreować jakąś nową potrzebę, ale możesz też jakby zrobić to samo, tylko zrobić to trochę w inny sposób. Po prostu nadal mamy sukcesy różnych firm, które handlują jakimiś no tutaj produktami, które już od dawna są znane i które można powiedzieć, że już właściwie nie ma szans, żeby coś w tym nowego osiągnąć, a jednak cały czas tak.
Mhm. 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 A nagle pojawia się nowa marka, która sprzedaje to w taki sposób, że nagle jakiś produkt nagle zaczyna być mega, mega popularny. No tak i wiesz, wydaje mi się, że teraz ty myślisz, okej, zostało wszystko już wymyślone, jeśli chodzi właśnie o sztukę czy sztukę filmową, ale na przykład ktoś za 100 lat pomyśli to samo, a jednocześnie przez te 100 lat zostanie wymyślone w ogóle mega dużo nowych form i wiesz, i sposobów realizacji, czy to jakichś zabiegów stylistycznych, które nagle staną się pewnie jakieś bardzo popularne. Więc wydaje mi się, że to jest takie po prostu nasza nieumiejętność wyobrażenia sobie rzeczy, które jeszcze nie powstały.
Których jeszcze nie ma. Tak.
Tak.
<laughs>
I że to jest taka pułapka, w którą się łatwo, łatwo wpaść, że już, o, już nic kreatywnego nie da się wymyślić, to już lepiej nic nie robić, a nagle, wiesz, po 10 latach się okazuje, że jak ja na to nie wpadłem, to było takie proste, a oni to wykorzystali i dzięki temu, wiesz, jest też odnieśli sukces, nie?
Hmm. To już lepiej w ogóle nic nie robić. Nagle ktoś coś. <laughs>
I takie proste, że ja na to nie wpadłem 10 lat temu, przecież tak samo mógłbym zrobić, nie? A jednak tego nie zrobiłeś i to jest, no jednak tylko ta garstka ludzi, którzy faktycznie są tymi tak innowacyjni, a jednocześnie mają tyle szczęścia, że ta innowacja ich, czy szczęścia, czy też może właśnie możliwości promocji tego, że stanie się Ich innowacja niszowa stanie się głównym nurtem w jakiś sposób.
Hmm. Mhm.
I że to jest naprawdę jakby garstka ludzi, którym się coś takiego udaje, którzy potem najczęściej przechodzą do historii po prostu, nie? I podejrzewam, że tacy innowacyjni twórcy w przeszłości mogli być, że na przykład w tym samym czasie kilku różnych twórców robiło coś w jakimś konkretnym stylu niszowo, ale tylko jeden
Ale tylko pamiętamy, tak.
z nich przeszedł do głównego nurtu, stał się na tyle popularny, może dlatego, że po prostu miał szczęście, może dlatego, że był najlepszy z nich, może dlatego, że urodził się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i to on przeszedł do historii, jego nazwisko zostało zapamiętane, nie?
Mhm. Mhm.
Ale dobra, jeszcze przejdźmy może do tego AI. Jak ty uważasz, czy rzeczy tworzone przez AI, do kogo powinny te prawa autorskie należeć i czy w ogóle powinny być na przykład w domenie publicznej, czy może powinny należeć do samego AI i to ono <laughs> powinno decydować o tym, co się z tym dziełem dzieje i ono powinno jakoś te tantiemy.
Znaczy jeżeli jakby zaglądać w te prawa AI, no to trudno powiedzieć, żeby te dzisiejsze AI było rzeczywiście tą prawdziwą sztuczną inteligencją. Czy ono jest jednak takim nadal mechanizmem typowo obliczeniowym, który trudno jednak nazwać takim samoistnym rozumem.
Mhm. Mhm.
Więc jakby nadawanie mu takich praw, moim zdaniem, na ten moment jeszcze jest jakby trochę na wyrost.
No dobrze, ale w takim razie to masz wybór pomiędzy, no bo wiadomo, że nie ma świadomości, więc ciężko nadawać jej jakąś osobowość prawną, czy to fizyczną, ale w takim razie masz wybór pomiędzy tym, czy takie rzeczy stworzone przez sztuczną inteligencję powinny być w domenie publicznej i nie powinno być, nikt nie powinien móc sobie rościć do nich praw, dlatego że tak naprawdę bazują na wszystkim, co już było i są tylko zlepkiem, powiedzmy, rzeczy, które wcześniej powstały, czy też na przykład właściciel tego AI albo osoba, która wpisała prompt, powinna mieć te prawa i móc sobie pobierać właśnie tantiemy czy opłaty licencyjne za dystrybucję tego na przykład.
Mhm. Które, no, znaczy najbardziej przyjemną opinią byłoby to, jakby się powiedziało, że osoba, która wpisała prompt, jest oczywiście właścicielem, <laughs> ale myślę, że raczej są szanse raczej nikłe, że taka sytuacja znajdzie. No i też, no właśnie, no nie do końca właśnie, że jednak no, wpisanie prompta nie równa się jakby z prawem autorskim na ten moment, bo nadal, no tym bardziej, no przynajmniej z tego, co mi wiadomo, chyba że jakieś zmiany zaszły, ale wydaje mi się, że nie, że jakby to, co jest wytworzone, jest w posiadaniu bardziej tych jakby firm, które tą sztuczną inteligencję jakby produkują, z tego, co mi wiadomo.
Znaczy tak w sumie teraz jest, no, że tak, że jest. Okej. Okej, nie, to wydaje mi się, że raczej jest tak, że To właśnie osoba, która wpisuje prompt może.
Nie, właśnie to wiem, że na pewno nie. Że osoba wpisująca prompt nie zyskuje prawa autorskiego.
Okej. No to zachęcamy też do pogłębienia wiedzy.
Niestety research został zrobiony zbyt słabo <laughs> na dzień dzisiejszy.
<laughs> Tak.
Znaczy jest albo ta wersja, że te firmy, które posiadają tutaj sztuczną inteligencję, one są właścicielami, albo ta domena publiczna.
Mhm.
Aczkolwiek ta domena publiczna jest też no taka nie do końca jasna, taka nie jest to taka pełna domena publiczna, tylko z pewnymi ograniczeniami, no jeżeli można to jakoś.
Mhm. No dobrze, ale na przykład załóżmy, została teraz stworzona reklama Coca-Coli w pełni AI, świąteczna najnowsza reklama Coca-Coli. Została wygenerowana w 100% przez sztuczną inteligencję, co widać troszeczkę po uzębieniu <laughs> aktorów, tych sztucznych aktorów, którzy tam występują, wirtualnych aktorów.
Mhm.
I pytanie tutaj, no wydaje mi się, że jednak prawa do tej reklamy ma jednak Coca-Cola, a nie właściciel. Pytanie też, jak oni to stworzyli, czy korzystali z jakiegoś właśnie AI, które było na jakimś serwerze jakiejś firmy, która to ten algorytm stworzyła, czy też na przykład oni stworzyli swoje, czy też na przykład kupili kod źródłowy i mogli na własnym sprzęcie wygenerować to, nie?
Mhm.
Bo to też jest jakby różnica, nie?
No wydaje mi się, że
Czy robisz to na serwerze dostawcy, czy robisz to na swoim komputerze ze swoim procesorem, tylko korzystając z kodu czyjegoś, czy też korzystasz ze swojego kodu na swoim komputerze, no bo to wtedy już jest stuprocentowo moim zdaniem pewne, że ta osoba, która ten prompt wpisała, wtedy jest właścicielem tych praw.
ja myślę, że to, z tego co mi wiadomo, to jest zależne jednak od krajów, w których jakby to się odbywa.
Okej. Jakie prawo ma...
I tak. I na pewno no, jestem przekonany, że te generatory, które są darmowo dostępne jakby w sieci, one jakby nie tworzą tego od razu prawa własności po wpisaniu prompta, ponieważ no, też te obrazy jakby są wrzucane gdzieś one krążą w tych bibliotekach.
Mhm. Mhm.
Cały czas są jakby czy z Midjourney, czy z DALL-E 3, jakby wszędzie one są tam nadal w tych bazie.
Mhm. No dobrze, ale załóżmy taki chat GPT i jego tekstowy na przykład scenariusz, który on wygeneruje i potem ty ten scenariusz <laughs> zrealizujesz.
Ja myślę, że realizowanie scenariusza z czata GPT nie jest najlepszym pomysłem.
<laughs>
<laughs>
Możliwe, że tak, ale wiesz, no też nie wyobrażam sobie, żeby potem tantiemy jako dla scenarzysty płynęły do, nie wiem, kogo, szefa OpenAI?
Scenarzysty. <laughs> No właśnie, no.
<laughs> No to także to jest takie, wiesz, dyskusyjne tutaj pod tym kątem. Ale tak, no jest tutaj dużo, myślę, że takich jeszcze do rozwiązania kwestii i na pewno wymaga to dyskusji po prostu o tym. Teraz jest najbardziej odpowiedni czas do tego, żeby takie właśnie moralne, czy to filozoficzne, czy to takie właśnie aspekty prawne tego po prostu przeanalizować, podjąć pewne decyzje póki nie jest jakby za późno i nie musimy działać wstecz i uregulować tego, co już wcześniej.
Mhm. To już zużyte i wrzucone i sprzedane i odpłacone od tego podatki, które później nagle są cofane.
Tak. <laughs> No właśnie, więc na pewno to są teraz takie czasy, w których trzeba takie decyzje podejmować.
Także jednak to inspirowanie się i oglądanie wychodzi na to, że nie jest aż tak złe, jak może się wydawać. <laughs> Lepiej jest jednak czasem trochę obejrzeć, oglądać i stać się taką sztuczną inteligencją, niż właśnie polegać na tym, że się stworzy coś, co będzie nieczytelne zupełnie.
No ja na przykład... Tak. No na pewno ma to jakieś swoje wady, ale raczej więcej korzyści niż tych właśnie wad. Także dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego odcinka i zapraszamy do kolejnych. Można wysłuchać ten odcinek na Spotify, na YouTubie. Zapraszamy do komentowania.
Można też zajrzeć na naszą stronę www.peryt.eu lub odwiedzić nasz kanał YouTube'owy, na którym oprócz samych odcinków podcastu pojawiają się też filmy fabularne. Na ten moment najnowszym jest ALASTOR, ale już niedługo pojawi się również Aberracja, pełnometrażowy, pierwszy pełnometrażowy film produkcji perytowej. Także zapraszamy do śledzenia
Tak, i zapraszamy do wspierania też na Buy Coffee Tu. Można zasponsorować nam kawę. <laughs> Dziękujemy.
słuchacze i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.